Cześć, Marta Dobrowolska z tej strony. Jest mi niezmiernie miło gościć Cię dzisiaj na moim filmie. Jeśli trafiłeś na ten film, to jest wielka szansa, że jesteś nowym partnerem w firmie Monat Global i moje gratulacje z tej strony, dlatego że uważam, że to jest świetna decyzja. Dzisiaj powiem o, o randze Managing Market Partner. To jest tak naprawdę pierwsza ranga w naszym planie marketingowym. Ja wiem, że wiele osób, które przychodzi do naszego biznesu, od razu patrzy na rangi dyrektorskie. O, chciałbym być dyrektorem, chciałbym być choćby market mentorem, gdzie już rozdają auta, tak? Natomiast ja dzisiaj powiem, dlaczego ta ranga jest tak ważna. Dlatego, że uważam, że jeżeli Ty jesteś w stanie zrobić tą rangę i jesteś w stanie pokazać swoim partnerom biznesowym, jak dojść do takiej rangi, jesteś w stanie im pomóc to zrobić, to tak naprawdę jesteś w stanie szybko rzeczywiście dojść do pozycji dyrektorskiej i to do tej ostatniej. Także pokażę, pokażę Ci dzisiaj, jak łatwo osiągnąć taką rangę. Jest oczywiście kilka warunków do spełnienia. Pierwszym takim warunkiem jest trzysta Twoich punktów personalnych, tak zwanych P V. Te punkty P V, Personal Volume, są przypisane do Ciebie, czyli to jest wszystko, co zrobisz sam, wszystko, co zrobią Twoi klienci detaliczni i wszystko, co zrobią Twoi klienci V I P, tak? Czyli osoby niezwiązane z biznesem. To jest, to jest taki warunek pierwszy, to może zapiszmy sobie go tutaj z boku, trzysta P V. To jest jeden z warunków. Drugim takim warunkiem, który należy spełnić, to są dwie aktywne nogi, tak? Czyli co, co to oznacza? Oznacza to tyle, że powinieneś zaprosić dwie nowe osoby do biznesu, które tak samo jak Ty staną się partnerami biznesowymi. Teraz każda osoba, która dołącza do naszego biznesu, wykupuje pakiet startowy. Już najmniejszy pakiet startowy, który kosztuje dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych, zawiera dwieście punktów. Czyli każda osoba, która wejdzie na pakiet za dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych, już te punkty będzie miała. I to jest, to jest tak naprawdę warunek, bo Twoja noga, aktywna noga staje się aktywną wtedy, kiedy właśnie dwieście punktów e, zrobi obrotu, tak? Czyli wystarczy tak naprawdę kupić ten pakiet podstawowy, żeby już być tą aktywną nogą. E, Tutaj te punkty to już są punkty G V, to są punkty Group Volume e, i to są punkty, które tak, które tak naprawdę zliczają się w całą Waszą grupę. Ja jeszcze tutaj może napiszę dwie aktywne nogi. To jest drugi z warunków do spełnienia. Natomiast trzecim warunkiem jest tysiąc dwieście punktów G V, czyli Group Volume, czyli to są takie punkty, które zro-, które zrobisz z zespołem. Ty tak naprawdę z dwoma osobami już tworzycie zespół i już w tym momencie macie tak naprawdę siedemset punktów. Potrzebne jest Wam tysiąc dwieście w sumie.
To jest trzeci warunek i tak naprawdę ostatni, także widzisz, wcale nie jest tak trudno. Kto może zrobić te, te brakujące pięćset punktów? To tak naprawdę możesz zrobić albo ty, albo ta osoba, albo ta osoba, albo możecie się podzielić. Zrobicie na przykład po dwieście, to już macie stówkę, stówkę więcej, tak? Albo ta osoba zrobi trzysta, ta dwieście, tu jest totalna dowolność. Kto zrobi, to zrobi. Po prostu tutaj nie ma, nie ma powiedziane, że to musi zrobić ta czy ta osoba. Także podsumowując, trzysta punktów swoich masz zrobione, dwieście punktów na każdej nodze, żeby stała się aktywną, plus tysiąc dwieście G V, czyli mm, nieważne kto to, kto to zrobi i już osiągnąłeś rangę e, Managing Market Partner. E, Firma oczywiście zadbała też o to, żeby pomóc nowym partnerom, e, aby mieli łatwiej na starcie, e, dlatego stworzyła program tak zwany Smart Start. Ja tu może zapiszę za chwilę. Smart Start. Program, program Smart Start to jest czas, kiedy wejdziesz do biznesu, to jest ten miesiąc, w którym wejdziesz, plus dwa kolejne miesiące, w którym jesteś tak naprawdę objęty tym programem Smart Start. W programie Smart Start najlepszym sposobem na budowanie biznesu jest budowanie bloków. Tak zwany blok składa się z jednego nowego market partnera plus czterech klientów V I P. Tak jak widzisz, jeżeli będziesz pracował konsekwentnie i będziesz stawiał takie bloki, tak, w cudzysłowie, czyli będziesz zapraszał jednego market partnera plus czterech klientów V I P w miesiącu, to te pięćset punktów naprawdę jest szybko do zrobienia, a dodatkowo firma za utworzenie jednego takiego bloku wynagradza Cię kwotą pięćset pięćdziesiąt złotych. Także jak widzisz, z każdej strony firma pomaga, żebyś mógł spokojnie wystartować i żeby nie przytłoczyło Cię od razu, nie przytłoczył Cię ten start w nowym biznesie. Także ja życzę Ci wszystkiego dobrego. Jestem pewna, że poradzisz sobie w tym biznesie i spotkajmy się gdzieś na evencie. Trzymaj się, cześć!